Kurczę, no to jest takie fajne zaproszenie, które rzadko się zdarza w Polsce. Jest trochę kuszące. Taką drogę przejechałem. Dzień dobry. Przygoda w Białymstoku się kończy. Idę oddać materac z Uzbekistanu. Koleżance mi pożyczyła ten materac, żebym miał gdzie spać. No, idę, naładuję to do auta i będę jechać dalej w głąb Podlasia. Tak wygląda moje auto w środku i ten materac, na którym spałem. Witajcie, jestem w Czeremsze z Bellą. Jesteśmy na spacerze. Przed nami piękna cerkiew. Raz kiedyś tutaj byłem na mszy, na nabożeństwie. Ale jest kolorystycznie jest naprawdę piękna. I taka jest Czeremcha. Ładne chodniczki. Bella jest po prostu tak niegrzeczna, że szarpie, szarpie cały czas. Ja bardzo lubię cerkwie. Jest taki dobry zapach zawsze wody różanej i to przypomina mi Iran. Dla mnie Czeremcha jest pełna miłych wspomnień. I tym bardziej, że rok temu w Czeremsze wystąpiłem razem z moimi rodzicami. Wracam właśnie z Czeremchy i zatrzymałem się tutaj w Milejcicach, w takim miejscu, gdzie mają różne sękacze i mrowiska. One są super. Tak bardzo mi smakowały poprzednie razy, jak tutaj kupowałem, że uznałem, że pójdę i jeszcze kupię, <laughs> chociaż tam jest napisane towar sprzedane i że jest zamknięte. Ale jeszcze podejdę i zapytam, dowiem się, czy rzeczywiście jest wszystko sprzedane i nic, nic, ani nic nie znalazłoby się dla Irańczyka. No, jeśli tak, to byłoby super, a jeśli nie, to słabo by było. Zobaczymy. Zaraz się przekonamy. Dzień dobry. Nie ma sękaczy i mrowiska. Nie będzie?
Nie ma.
Oj.
Mogę dać tylko nagrodę pocieszenia. Proszę, na otarcie łez.
O.
To takie, dziewczyna się uczyła, no nie jest do końca takie, jak powinno, ale jest całkiem dobre, tak.
To jest mrowisko. A mogę... Ile kosztuje?
Nie, to na otarcie łez, że nic nie można kupić.
O, <laughs> dziękuję bardzo.
Gratisie, proszę.
Dziękuję pięknie. Do widzenia. Mam to na otarcie łez, bo nie było niestety żadnych sękaczy. Kurczę, taką drogę przejechałem.
I nie ma sękacza. O nie. Dobra, rzucam tutaj i w drogę. O, jesteśmy. Dojechaliśmy do tego miejsca, w której ja co roku się zatrzymywałem i jadłem placki ziemniaczane. Nie placki ziemniaczane, tylko... Dzień dobry!
Witam.
Ja przyszedłem do pana.
Nie przyszedłeś, tylko przyjechałeś.
Przyjechałem, tak. <laughs>
Tylko bądź na nogach.
Tak, to prawda. Zjeść coś.
Dużego wyboru nie ma.
Postne wszystko?
No właśnie, nie ma nic postnego.
A, wszystko jest ten.
No niestety.
Ale ten.
To znaczy tak, nie mamy nic pięknego, wodę na widzisz.
No tak.
Robimy robotę, grzejemy. Nie wiem, zaraz moja żona wyjdzie, a przyjdziemy na wizję?
Ale... Może być, tak.
To już zaraz zagadam.
Dobrze. Zobaczcie, gdzie jestem. Cóż za piękne miejsce pod Grabarką, blisko tutaj. Zamówiłem babeczkę ziemniaczaną z kapustami kiszonymi, ogórkiem małosolnym i kefirem. Tutaj można sobie zamawiać i jeść. Nie pierwszy raz i pewnie nie ostatni raz jestem w tym miejscu, dlatego że zawsze, zawsze po festiwalu tutaj przyjeżdżaliśmy i w zeszłym roku też jak byliśmy z rodzicami, też przyjechaliśmy, żeby dobrze zjeść, a ja lubię tutaj bardzo z tym panem rozmawiać. Nawet ani on, ani ja nie wiemy, jak mamy na imię nawzajem, ale zawsze jak się spotykamy, to wymieniamy kilka słów, co tam się dzieje i babeczki są wyśmienite. Jeszcze kapusta chrupiąca. Pyszna. Zazwyczaj jak tutaj jedliśmy, mówili, że jest i wersja postna, czyli bez skwarków. <laughs> Nie wiem teraz, który jest poprawny, czy skwarek, czy skwarków. Piszcie w komentarzach.
Żebym wiedział. No i ewidentnie teraz w Wielkim Tygodniu wszystkie postne zostały wykupione. Kochani, jestem na górze Grabarce. To jest grabarka przede mną. I wziąłem swoją butelkę do napełnienia wody, bo tam jest święta woda. Jest piękne ćwierczają ptaki. Nikogo nie ma tutaj, tylko jestem ja. Leję sobie. Nie wiem, czy cokolwiek jest widoczne, ale muszę ruszyć tym. Na zdrowie. Jest tutaj takie spokój. Kiedyś z wami tu byłem. Na moje 25, jeśli się nie mylę, albo 26 urodziny. Wtedy też przyjechałem na Podlasie, było zimno, był śnieg wszędzie. No i wtedy przyszedłem tutaj na grabarkę. Więc raz już tu byliście ze mną. Jeśli nie pamiętacie, to polecam, sięgnijcie po stare materiały. Bo to jest takie miejsce, które zawsze jak potrzebuję takiego spokoju, żeby trochę móc głębiej coś przemyśleć, to właśnie to miejsce bardzo mi pomaga. Na grabarce. Zobaczcie, jaki jest tutaj spokój.
W środku tej cerkwi jest bardzo ładnie, tylko że nie można nagrywać za bardzo. Więc do środka pójdę sam, bez was. Ale będzie to zachęta, żebyście potem przyszli i odwiedzili to miejsce, które ma bardzo dużo historii w sobie. Tam jest napisane po arabsku, ciekawe dlaczego. Dzień dobry. Dzień dobry.
Robi wrażenie grabarka?
Jest ogromne wyrażenie.
Pan pierwszy raz?
Nie, ja zawsze tu jestem, jak mam jakiś niepokój w głowie, muszę coś poukładać, zawsze przyjeżdżam tutaj, żeby... Na moje urodziny, 26 urodzinę też tutaj byłem.
A z daleka pan przyjeżdża?
I tak i nie. Niby z Warszawy, ale pochodzę z Iranu.
O, to daleko.
Tak, to bardzo daleko. <laughs> No ale z Iranu odnalazłem swój pokój i duszę tutaj, więc...
A gdzie pan zatrzymał się, u kogo?
Ja u przyjaciół w Czeremsze zatrzymałem się, ale teraz już wracam. Dzisiaj już jest mój ostatni dzień na Podlasiu wracam.
Aha, no. To można u mnie zatrzymać się.
O, dziękuję, dziękuję.
Tu na górze.
I tutaj?
Tak.
O, bardzo miło. To jest klasztor, prawda?
Tak, tu jest 16 sióstr. 16 sióstr i 4 duchownych.
Mhm.
O, także tu każdy dzień nabożeństwo o 5 rano i o 5 wieczorem. O, to czekamy, zaraz tu będzie bardzo długie nabożeństwo Wielkiego Piątku, jutrznie 12 Ewangelii się czytało Męce Pańskiej, to na środku cerkwi. O, to takie raz w roku nabożeństwo roczne. To Góra Święta VII wieku Ludzie przychodzą na tą górę. Kiedy panowała epidemia cholery i ludzie wymierali, całe wsie wymierały.
Mhm.
I staruszek, który stracił całą swoją rodzinę, siedział i rozmyślał. I jemu było objawione, że kto przyjdzie na tą górę i będzie pić wodę, która bije spod góry, ten zostanie żywy. On to powiedział ludziom i ludzie zaczęli iść na górę. Pamiętam od Siemiatycz była boczna droga wtedy. To 50. lata, stały tak co, no co jakiś czas tam był może ze 4, może 5 kubki krzyży od Siemiatycz pod sosną.
Mhm.
Nieśli krzyże duże, dopóki,
Mogę tę historię nagrać?
proszę, nieśli te krzyże i dokąd dali radę donieść.
O.
Donosili dalej, nie dał rady, wstawił krzyż i szedł dalej. I takich było może 5 grup. O, a później drogę robili asfaltową i wszystko to wyrzucili, to pamiątkę, która była kiedyś.
Mhm.
Pamiętam, biskup jechał do Grabarki na odpust, biskup Tymoteusz to furmanko. Tylko kurz się podnosił za furmanko.
Aha.
O, bo on odpoczywał w Zajęcznikach na kolonii nad Bugiem i ten gospodarz wiózł parę koni, bryczko biskupa, a myśmy szli poboczem od Siemiatycz do Grabarki. Wtedy nie było komunikacji, samochodów nie było, tylko były furmanki.
Mhm.
A tu w Grabarce cała góra była furmanek. Wszędzie tych budynków nie były, były inne budynki. Tu chlebki takie były, prawda? I cała góra do tej cerkwi trzeba było iść po furach, bo nie dochodziło się. A tą cerkiew wybudowali w 52 roku, pamiętam, myśmy nocowali w tej cerkwi, bo w nocy padał deszcz, tam, to, w drugim roku myśmy nocowali, to były ściany i dach, a okien i drzwi nie było.
A w tamtym drugim, tak? Bo...
Cała cerkiew ludzi, dwie ikony postawione i ludzie śpiewali całą noc. O, nie mógł przejechać, to rozpychali duchowni furmanki, żeby biskup wjechał na górę.
Mhm.
Tak, to też pamiętam. Ja szedłem, mnie <laughs> wręczyli konia, trzymaj konia. A ja byłem mały, bałem się. Mówi, trzymaj, nie bój się. <laughs>
Mhm.
Tak, rozepchali.
A ksiądz stąd pochodzi?
Ja tu 25 kilometrów od Grabarki. Myśmy przychodzili pieszo każdego roku.
Na furmankę to się niosło tam jakiś łach na noc, żeby się okryć trochę i torebkę tam z jakimś jedzeniem, trochę chleba, czegoś tam jeszcze, <laughs> jakąś herbatę w butelce, to na furę niosło się, kto jechał furą ze wsi było zawsze parę fur, było 3-4 fury było, a resztę ludzi piechotą przychodzili.
Mhm. No tak, pielgrzymka zresztą.
No wtedy u nas we wsi, w całej parafii, to zostało w domu tylko dwie osoby, trzy osoby, które, żeby obrządzić się, a wszyscy szli na grabarkę. Ta grabarka z dziecięcych lat zapadła mi do serca.
No, z księdzem rozmawiałem, z baczuszką rozmawiałem i zaprosił mnie, żebym został na noc. Ale kurczę, no to jest takie fajne zaproszenie, które rzadko się zdarza w Polsce. Gdyby to był Iran, to tak, tam wszyscy wszystkich zapraszają, ale jak w Polsce ktoś mnie zaprasza i mówi, żebym został na noc, to jest trochę kuszące, bo akurat mogę jutro wrócić do Warszawy. Więc zobaczymy, może i to zrobię. Tutaj jest samochód ze Szwecji, który też ktoś ze Szwecji przyjechał, żeby posłuchać tutaj mszy. No jest bardzo klimatycznie, szczerze powiedziawszy, bo msza trwa 3-godzinna. Już półtorej godziny minęło i było mi tak zimno w środku, że uznałem, że przyjdę i wezmę ten sweter jakiś, bo jest za zimno już trochę, a na zewnątrz nie jest aż tak zimno, więc ja byłem generalnie bez swetra. No i ciekawy jestem, czy zaproszenie księdza było to taruf, czy nie, czy po prostu powiedział tak jak Irańczycy z uprzejmości, czy rzeczywiście miał to na myśli. Więc jeszcze raz idę teraz do końca msza, chcę zostać, żeby zobaczyć, czy rzeczywiście mogę zostać, czy nie. Mega jestem ciekaw. Dobra, update. Ksiądz Baciuszka nie robił tarufu ze mną. Naprawdę mnie zapraszał.
Więc teraz prosił, powiedział, czy jestem autem, powiedziałem, że tak. Powiedział, że to w takim razie wyjeżdżaj autem, żeby auto nie zostało na zewnątrz. Więc właściwie idę na noc na plebanii do Baciuszki. Na pewno to będzie bardzo ciekawe doświadczenie. Ja uwielbiam rozmawiać o wszystkim, więc no, będziemy mieli pewnie sporo do przegadania dzisiaj. Dam znać jutro, co i jak. Witajcie. Jest rano, 6:35. Ja obudziłem się u Baciuszki. Zjedliśmy śniadanie. Chociaż jest Wielki Post, więc bardzo małe śniadanie. Chociaż mimo tego Baciuszka starał się bardzo, bardzo dobrze o mnie zadbać i wykarmić. Chcę wam opowiedzieć, co przeżyłem, jakie tematy poruszyliśmy wczoraj, o czym rozmawialiśmy. Baciuszka miał proste, ale bardzo przyjemne mieszkanie. Trochę było obrazów, trochę tych ikon było, a ja uwielbiam ikony. Jak tylko wszedłem, przygotował dla mnie kolację i herbatę i prosił, żebym jadł i tak nalegał, proszę, proszę, jedz, tak jak trochę w Iranie tak się nalega gościom, żeby jedli. To było piękne. Okazało się, że w ogóle jest to bardzo dobry człowiek, który 40 lat był w innej parafii zupełnie i tam wybudował jakąś cerkiew, właśnie sam wybudował jakąś cerkiew, jakieś 6 cerkwi innych wyremontował i teraz na starość go przynieśli do tutaj, właśnie na Grabarkę. No i sobie spędza, lubi ten czas, kiedy jest tutaj. W ogóle mówił, że od zawsze, od dziecka, jak tutaj przyjeżdżał z rodzicami, to uważał, że to jest święte miejsce i uwielbiał tutaj być jako dziecko, a teraz też jak jest tutaj, to w ogóle jest w niebo wzięte. Wyjaśnił mi też kilka moich wątpliwości co do prawosławia w ogóle. Na początku pomyślał, że ja jestem prawosławny, bo powiedział, że podziwia, że wytrzymałem 3,5 godziny na mszy, na nabożeństwie, bo rzeczywiście byłem i trochę było tego siadania i klękania i wstawania i siadania i klękania i wstawania i trochę tego było. No, w takich ceremoniach lubię uczestniczyć. I powiedział, że na początku pomyślał, że ja jestem prawosławny. I potem jak się dowiedział, że nie jestem, powiedział, że jeszcze bardziej podziwiam.
No i kilka razy powiedział generalnie, że mnie podziwia za to, że w ogóle, bo trochę jak poznaliśmy się, opowiadałem o swoim życiu, o tym, co robiłem w Polsce, o studiach, o te rzeczy, które osiągnąłem w Polsce i on powiedział, że też mnie podziwia za to. No ale na początku powiedział, że podziwia za to, że wytrzymałem w ogóle na mszy, że dużo ludzi nie wytrzyma tylu czasu. No i generalnie było bardzo miło, bardzo, bardzo fajnie się rozmawiało. Rozmawialiśmy też o cerkwiach, które w Polsce w sumie i za granicą, w których byliśmy. I ja po prostu opowiadałem jakieś tam cerkiew, które w Belgradzie byłem i on też mówił jakąś historię związaną z tamtą cerkwią, którą znał, czy o Czarnogórze, czy nie wiem, w Mielniku, czy w Supraślu. Opowiadaliśmy właśnie o Supraślu, o Muzeum Ikon w Supraślu, które też jest miejscem, które skrada serca. Więc mieliśmy o czym rozmawiać generalnie. Nie było drętwo, nie musieliśmy szukać na siłę tematu. Zostawiłem mu jeszcze pocztówkę, którą sam zrobiłem w Iranie i tam jest napisane, wam też niektórym z was też wysyłałem tą pocztówkę i zapisałem tam: drogi Baciuszko, bardzo mi miło było, że tutaj byłem i że te nasze rozmowy i ten wspólnie spędzony czas jest dla mnie bardzo cenny. To była super integracja, bardzo, bardzo przyjemnie się rozmawiało. W ogóle jestem wdzięczny, że tutaj przyjechałem wczoraj i że zostałem, bo tak naprawdę miałem przyjechać tylko na chwilę. Nie wiedziałem, że tutaj zostanę na noc. No, ale zostałem i jestem bardzo wdzięczny. Cudownie było. W ogóle ten wyjazd cały było od samego początku do samego końca, którym jest teraz, bo właśnie będę wracać teraz do Warszawy. Było cudowne. Jestem bardzo wdzięczny sobie i światu i ludziom za to i uważam, że tak właśnie powinno wyglądać życie. Że mniej powinniśmy planować i bardziej żyć. I bardziej żyć w momencie. I to jest właśnie moje motto na najbliższe dni, powiedzmy, bo jak powiem lata, to będzie <laughs> znowu planowanie. No, kochani, wesołych świąt wam życzę. Bądźcie zdrowi, bądźcie szczęśliwi. Będziemy w kontakcie i do zobaczenia. Wesołych, radosnych świąt, wesołego Alleluja. Cześć.